Obiecałeś nam delfiny.
Tam są!
O Jezu, są! A ci durni ludzie wskakują, napadną je delfiny. O, o, delfiny, Anka, Anka, złapali, nie wolno. Rozumiesz, po pierwsze je wystraszysz, a po drugie delfiny są drapieżne. No i one tylko do nas płyną, bo one wiedzą, że my ich nie napadamy. Fala idzie duża.
O, tsunami.
La, la, la.
Jakby luksusowo.
Ty, łódka nasza odpływa. Pa, jak pływa Kaźmierska. Odpływają nam z naszym hajcem na cwaniaka.
Yeah.
Czekaj, bo drabinka! Nie szarp mi, bo mi nogę złamiesz, Łukasz! Za czubek ciąg!
Jezu, co tu się dzieje?
Jesteśmy na znikającej wyspie i całe owoce właśnie nam zalała fala. I wbiło mi się coś w nogę.
No ja mam właśnie.
O, jakieś kolce. Jezu, jakie ja mam małe. O, patrz, patrz, patrz! O. Występy gościnne tutaj mamy, proszę bardzo, zaraz idziemy tańczyć.